Dzięki, że się zgłosiłeś do pomocy, Jureczku. Nie jest łatwo sprzedać auto, ale z tobą w komisie nie będzie żadnych problemów.
Adam, nigdzie się nie zgłaszałem, dobrze? Trułeś mi przez 3 godziny i tak nie mogłem pracować, więc po prostu załatwmy to szybko.
Wytrzyj rękawem deskę rozdzielczą, a ja wytrzepię tapicerkę.
Ale dlaczego?
Nie widziałeś tej ślicznej dziewczyny, która łapie stopa? No przecież po to się zatrzymałem.
Teraz będziesz jeszcze autostopowiczkę podrywał?
Nie, ale może będzie chciała kupić to auto.
Dlatego dobrze mieć te chusteczki zawsze w aucie. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą. W serii znajdziecie te do czyszczenia plastików, do szyb, do tapicerki skórzanej czy materiałowej.
No i widzisz, jaki fart, Jureczku. Dziewczyna chciała kupić auto, ja chciałem sprzedać. No i jak pięknie wyszło.
No, doskonale to wszystko przemyślałeś. Z chusteczkami samochodowymi od K2 będziesz przygotowany na każdą okazję, aby odświeżyć auto. I Adam, jeśli to oglądasz, to nie dzwoń już do mnie. Każdemu innemu polecam. Szczery Jurek.